No właśnie, a teraz y, właściwie chciałem powiedzieć, że spróbujemy połączyć dwa żywioły, ale niczego nie musimy próbować, bo tak, z jednej strony w jednym serialu kochana, spokojna, sympatyczna pani doktor, prawda?
Jest. Na, do, na dobre i na złe.
W drugim już taka, no nie chcę powiedzieć demoniczna, ale egoistyczna, taka hetera, a jednak fantastyczna osoba, ciekawa jaka jest naprawdę. Dzień dobry, witaj serdecznie.
Dzień dobry, Emilia
Dzień dobry, dzień
Witaj
Komarnicka z nami,
dobry.
serdecznie.
aktorka.
Absolwentka łódzkiej filmówki, chociaż wiem, że w łódzkiej filmówce nienawidzą, jak tak się mówi.
Tak?
Tak?
Łódzkiej szkoły tak, parę razy zostałem poprawiony, więc tym bardziej na przekór. Łódzka filmówka przecież, prawda?
Bardzo, bardzo proszę.
A na co dzień także warszawski Teatr Ateneum. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Emilia, ja bym tak zapytała, grasz w Ranczu, prawda? I grasz też na dobre i na złe. Którą rolę wolisz? Jakby oczywiście to jest cały wachlarz emocji, bo to są pozytywne, mniej pozytywne, ale z którą bardziej się utożsamiasz?
Z dobrą czy ze złą?
Aha, to też nie jest takie czarno-białe.
<laughs> Też możesz nie do końca
No nie jest, nie jest, nie jest.
Tak, to ani jedna, ani druga nie jest czarno-biała, ale i jedna i druga są wyzwaniem, bo, no bo oscylują gdzieś i tak daleko ode mnie, no bo przecież to są role odgrywane.
czarno-biało odpowiedzieć.
W, u Agaty jest pokazany mechanizm, to jest osoba, która cały czas kręci, bardzo to jest wrażliwiec emocjonalny, osoba, która cały czas kręci się w kółko, to znaczy e, powtarza, że, że ma pecha, no więc tego pecha sobie sama ściąga i kreuje.
No, no.
I, no ale ten mechanizm jest bardzo sprytnie przez tych parę lat, przez scenarzystów pokazywany. E, Monika natomiast za, zapętlona w, w chcenie, w ten materialistyczny pęd, że więcej i więcej i że będę szczęśliwa wtedy, kiedy to coś e, zdobędę. Dwie totalnie różne postaci, no i dwie różne przyjemności.
Emilia, a ty?
A ja?
<laughs> A ty?
Trochę wyciągniemy teraz ciebie, bo też jest tak, że jeżeli aktor, bardzo często tak jest, gra w serialu, to, to po iluś latach na ulicy jest rozpoznawany albo pytany poprzez pryzmat tego, jaką
<laughs> Musimy.
Tak jest.
postać kreuje. Masz tak? Zdarza się tak już u ciebie?
No tak jest, tak, tak, to, tak, tak działają umysły, że dążą do tak zwanej y, strefy komfortu, prawda?
Tak, tak, ale to już się dzieje, już się pytają na przykład pani doktor.
Czyli, czyli percepują tym... Pytają, ale pytają um, żartem, to znaczy, czy ma pani receptę albo co tam słychać pani doktor y, w szpitalu, więc ja z, również z żartem odpowiadam, że, że dobrze. No ale rzeczywiście z wizerunkiem tak to jest, że, że pierwsza rola, którą zagrałam dla szerszej publiczności, to ten wrażliwiec, ciepły, delikatny wrażliwiec Agata z Na dobre i na złe. No więc tędy, mm, tędy otwarty jest ten kanał patrzenia. A, ale w teatrze mogę sobie wszystko wyrównać, bo tam są role różne.
Anioł, który ma w sobie ogień. Tak o tobie mówią znajomi. Jak?
Skąd macie ten wywiad?
No właśnie. <laughs> No, tak nas przygotowali.
Nieprawda?
Nieprawda? Jest ogień czy anioł?
Nieprawda?
No chyba to i to, moim zdaniem, jak każda kobieta, prawda? Ma pełen wachlarz.
Wachlarz.
Diablica czy anioł?
<laughs> Też.
No troszkę nam musisz powiedzieć o sobie, troszeczkę chociaż, no.
Musisz nam trochę zdradzić o sobie. To są zawsze takie, to jest zawsze parę sił, które się mm, ze sobą przeplatają. No i w zależności od momentu któraś wychodzi i dominuje.
Jak byłaś mała, to też usłyszeliśmy, przeczytaliśmy, że byłaś taką, tutaj mówię w cudzysłowie, chłopczycą. Czy miałaś tak, że wolałaś być chłopcem? Myślałaś może, nie wiem, o, chciałabym. <laughs> Emilia się rozgląda.
Raczej drzewa niż sukienki, innymi słowy.
No a drzewa na sukienkach, wyobrażasz sobie, no to przecież
No nie, nie, to
No nie bardzo.
to tak, to,
się nie
No
to, to, to
klei.
nie da rady.
niebezpieczne, to niebezpieczne. No tak, to, to znaczy było tak, że ja byłam e, najmłodsza w tak zwanej podwórkowej bandzie, e, a dodatkowo jedyna dziewczyna. No to tam nie było miejsca na mazgajstwo i na dziewczeństwo, więc trzeba było zakładać spodnie podarte i latać po drzewach i dawać radę.
A, i trzeba było, tak.
No ale to też buduje hart ducha.
Ale to na pewno, mm-hmm. ale na pewno są takie momenty trudniejsze, gdzie ten hart ducha gdzieś może odstawiasz troszeczkę na bok i uronisz łzę? Czy nie bardzo? Czy, czy to jesteś tak zahartowana, że absolutnie nie ma słabej strony?
O. O. <laughs> A Tomek, teraz Tomek.
No jakoś próbuję, wiesz, na cztery różne sposoby.
Z każdej strony. No pewnie, że, pewnie, że uronię.
Mhm.
No pewnie, że tak.
A je, czy jest coś, czego zazdrościsz mężczyznom?
Zazdroszczę.
No.
Mogę zazdrościć panu, przed chwilą poznałam wspaniałą panią Marię Czubaszek. Mogę zazdrościć jej mężowi, że tyle czasu z nią spędza, bo to jest takie poczucie humoru <laughs> już tam w charakteryzacji.
<laughs> Wulkan emocji.
Zazdrość to w ogóle jest chyba takie uczucie, od którego staram się uciekać, no bo to jest uczucie, które wpływałoby na mój spokój i harmonię, no to po co?
Mhm.
E, więc może nie zazdroszczę. A pewnie mówicie o, o rolach. Znaczy o rolach męskich, tak? No to jest banał, to wszyscy wie, wiemy, że, że męskie role, że jest ich więcej, że, te, że, że role kobiece są orbitami krążącymi zazwyczaj dookoła. No ale co się dziwić, więc większość scenarzystów i dramaturgów to mężczyźni. No więc piszą o tym, co, co sami znają. Nie, nie, nie dotykają zawiłości kobiety, no bo, no bo nie mają <laughs> na ten temat wiedzy, no i tak.
To prawda, zielonego pojęcia na ten temat zazwyczaj nie mamy.
Emilia, czy starasz...
Nawet jak nam się wydaje, że mamy, to przyznaję, nie mamy.
Emilia, czy mm, masz tak, że stereotyp blondynki, czy starasz się go przełamać? Bo też o to muszę zapytać. Ym, oczywiście czasami bywa tak, że podchodzą do osoby, która jest o blond kolorze włosów, tak y, dosyć, no może powiem, no stereotypowo. Czy walczysz z tym?
Masz podobnie?
Nie, nie, ja w ogóle tak mało walczę. <laughs> Ale to też, no tak, blond blondem, ale to też pewnie liczy się jakiś taki cały yy, całokształt, wiecie, no to
Całokształt.
To są moje ulubione szpilki.
<laughs> Tak, zgadza
Dobre.
No więc to jest też, to jest też jakby
się.
Dwucentymetrowe.
trochę, <laughs> trochę odpowiedź na to pytanie, czy ja muszę z tym walczyć, czy muszę się z tym konfrontować, czy nie.
A w jakim środowisku aktorskim czujesz się najlepiej? No bo z jednej strony to są deski teatru, z drugiej strony to jest serial, film. Gdzie najlepiej? Każda, doskonale wiemy, każde zupełnie inne, tak.
Każda jest różna, tak. Każda jest różna. No w teatrze jest ta, ten komfort, że mm, przed premierą mamy naprawdę sporo czasu, żeby pracować, to znaczy żeby próbować, żeby się poznawać, poznawać aktorsko. Więc no rzeczywiście chyba jesteśmy w teatrze najbliżej. Ja teraz jestem w teatrze Ateneum. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam, <laughs> wykorzystując okazję na wszystkie spektakle.
Bardzo proszę.
Na wszystkie spektakle. I tam jest taki zielony stolik. Legenda mówi, że stolik był pierwszy, a później dopiero był teatr. I przy tym stoliku gra się w, kart- w kości. W zasadzie do wyjścia na scenę. I um, ja to poznałam, zostałam do tego zielonego stolika przyjęta, bo to też nie jest takie oczywiste.
Jakkolwiek tak brzmi zielony stolik.
Tak. <laughs> I, i, no i rzeczywiście to jest, to jest jakiś klimat, to jest um, atmosfera, to jest zamknięte, zbudowane środowisko. Ja nie mówię tylko o aktorach, tam pracuje mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy pracują na każdy ten spektakl. Oczywiście widzowie tego nie widzą. Widzą aktorów, którzy wychodzą, pięknie grają, tralala, a tam jest tyle ludzi, którzy pracują za kulisami, wspaniałych, którzy też wnoszą całą swoją osobowość i pasję i bardzo serdecznie ich z tego miejsca pozdrawiam. I oni
I tym,
Pozdrawiamy.
wszyscy, i to wszyscy tworzymy ten, tę atmosferę.
i tym pozdrowieniem, do którego się oczywiście dołączamy,
Dziękujemy, Emilia, pozdrawiamy. I zachęcamy wszystkich do oglądania Na dobre i na złe w każdą środę o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć.
warto dołączyć do tych stałych pięciu milionów widzów, których gratulujemy.
Dziękujemy.
Gratulujemy.
Dziękujemy bardzo. A teraz prosimy o chwilę uwagi, bo to chwila, która może być bezcenna, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, a być może nawet i życie, czyli kolejny cykl z serii Pierwsza Pomoc.
Pierwsza pomoc. Co zrobić, kiedy zasłabniemy?